Witam bardzo serdecznie, znajdujemy się oczywiście na CSGO Skinsie, lecimy od razu z bitewką. Dzisiaj odcineczek trochę późno, bo no dość późno wstałem, ale <laughs> no, ja mogę tak wstawać późno, jak takie skiny mam dostawać potem. Z takich skrzynek właśnie procentowych. No, fantastycznie zaczynamy, jest to nasza pierwsza dzisiejsza bitwa.
Wybierz wolny numer od 1 do 40. Zaloguj się na stronę z linku z opisu. Dołącz na Discorda, zostaw suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod filmem, aby wziąć udział. Powodzenia!
3326 zł koszt tej bitwy, no a już mamy tutaj 10 koła, dzięki temu oczywiście Butterfly, no piękny jest ten skin, naprawdę fantastyczny, jeszcze ten face, który nam poleciał, naprawdę bardzo piękny nóż, więc zaczynamy fenomenalnie, oczywiście przypomnę o konkursie na skinkę, tak, jak chcesz wziąć udział oczywiście, no to sub dzwony, łapa w górę pod filmem, napisz oczywiście numerek z kalendarza, jaki wybierasz i hasło konkursowe, które powiem w trakcie filmu, obiecuję, że teraz nie zapomnę go dać. I trzeba dołączyć na Discorda, oczywiście udostępnić film i użyć kodu kroxxi na CSGO Skinsie, no bo jak używasz kodu, to jesteś top G stary i w ogóle masz fantastyczne dropy i w ogóle możesz sobie skrzynkę na start za free otworzyć i możesz sobie jeszcze nawet 10% więcej zyskać i masz szansę na wygranie kosy Good Night Brightwater na skinsforfree.pl zapraszam, albo na Discorda, masz tam wszystko opisane. Każde 2 zł oczywiście wpłacane na CSGO Skinsa z kodem kroxxi daje Ci jeden bonus respektu na serwerze i do tego oczywiście specjalną rangę. I im więcej oczywiście bonusów uzbierasz, tym większa szansa na wygranie tej kosy. A nagrodę będziemy, że tak powiem, zwycięzcę wybierać 1 czerwca na streamie 24H, więc zapraszam serdecznie. I no, kodzik kroxxi, no to jest bardzo piękna sprawa. Klikasz tutaj magiczny plusik oczywiście w prawym górnym i wpisujesz to oczywiście kroxxi przez 2x. Przed każdą wpłatą możesz sobie wpisać nagranie, jak wpłacasz, wrzucasz na Discorda i możesz sobie wziąć udział w konkursie na Good Knife. 1121 zł Shadow Daggery Loren. Zobaczmy, czy tutaj uda nam się ustrzelić tą nagrodę, że tak powiem, główną z tej skrzynki, czy tego Good Knife'a tutaj. Lore, no póki co się na to nie zanosi i mój oponent tutaj no dość solidnie tutaj zgarnia. Póki co całą pulę, no ale mamy tego Good Knife'a, on będzie kosztował 1700 nawet w stat tracku, więc naprawdę całkiem spoko, no ale właśnie, czy teraz to się... Nie, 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 no co ty gadasz, stary, taką różnicą mam przegraliśmy. No nie, no ej, ja w szoku jestem, no naprawdę. Co tu się stało? No co tu się stało, stary? Luxurios, trzeba tutaj odbić tutaj nim, tak? 5, może 3 osoby. Zobaczmy, jak nam pójdzie z tą oczywiście bitwą. Wrzucamy bota raz, wrzucamy bota dwa i rolujemy. I zobaczmy, jak nam oczywiście tutaj z tą skrzyneczką pójdzie i z tą bitewką. No póki co, no na rękawice 1000 zł, no nie jest to dobre zaczęcie, tak? Underdog tutaj też by niewiele zmienił. No tutaj po AWP Asimo, więc ładnie tutaj nadganiamy. Ale to dalej jest strata, tak? To dalej jest strata, więc trzeba to brać pod uwagę i liczyć właśnie na jakiś mocny tutaj skin. Minimal wear i ja, i tutaj bot i samu. Zobaczmy dalej. Oj, tutaj patrz, Rosso nagle tutaj wychodzi na prowadzenie takie. A nie, jednak nie. No tutaj, kurczę, jednak underdog by chyba oddał.
No ale po co, panie prowadzący, wrzucić Underdoga? No po co? A tak myślałem, kurczę, może Underdog by oddał. No, oddałby, tak? Oddałby, stary, no ale jak zwykle tutaj, że tak powiem, ja muszę być mądrzejszy, tak? 3 razy skrzynka z rękawicami ulepszonymi i 3 razy z kosami ulepszonymi. 6000 kosztuje taka bitwa, więc nie szaleję tutaj z ilością osób i po prostu liczę, że tutaj uda nam się tą bitwę wygrać, bo jak nie, no to stary, przegrywamy cały profit, który nam się udało zrobić. I no nie ukrywam, będzie mi wtedy bardzo przykro. No te rękawice po 1300 chodzą. Zobaczmy dalej, jak tutaj będzie. 300 straty. No i no właśnie, no i właśnie. Trzeba liczyć na dobrą kosę, taką no naprawdę solidną. Huntsman 1000, ok, no ale to jest dalej strata, stary, 900. Musi coś, ojej, Autotronic. No i tu już jest chyba pozamiatane, no teraz bym musiał naprawdę spaść coś giga mocnego, jak na przykład Bayonet, który by nas uratował. No tak się niestety nie dzieje i no jest mi bardzo przykro. Może sobie dołączę tutaj do jakiegoś Rumcajsa, tylko czy on tam będzie chciał wystartować z botami, czy będzie czekał? No bo jak mamy czekać, ale chyba dorzuca boty z tego co widzę, jest bot Isamu i bot Emily, więc zobaczmy. Skrzynka 6 razy AWP 50 na 50. Kurczę, no troszkę mnie odkleiło, nie będę mówił, że nie. Poniosło mnie trochę z tą bitwą poprzednią, no ale no taki jestem, tak, taki jestem. A, hasło konkursowe, napisz, ostatnio pytałem się, jaka jest twoja ulubiona kosa, to teraz może skin do kosy. Bo dla mnie Gamma Dopplerek właśnie w tym fejzie chyba czwóreczce, co poleciał mi ten Butterfly i szafiry też są piękne i Marble Fade'y to dla mnie taka topka, więc tak to się u mnie prezentuje, daj znać jak u ciebie. A my, no tutaj, no co mam powiedzieć, chyba chociaż czekaj, no nie, Emily tutaj, że tak powiem, skosiła wygraną. 900 zł, tyle nam zostało, więc no tak naprawdę to co mogę już tylko. I spróbuję liczyć na łut szczęścia, tak? 4 osoby, skrzyneczka Ametyst. Ja się już myślę mogę z wami pożegnać, powiedzieć, że widzimy się już jutro. Weź udział w konkursie, weź udział w konkursie na Good Knife'a i sobie wygrywaj piękne skiny u mnie, tak? Wystarczy tylko, że mnie oglądasz, stary. No ale tutaj, no właśnie, no gorzej chyba byście mogło. Dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Siemano.